Tłumy mieszkańców miasta z dużą przewagą dzieci przybyły na plac Bartosza Głowackiego, by zobaczyć rozświetlenie miejskiej choinki. Iluminacje i kolorowe światła zrobiły wielkie wrażenie. Całej akcji towarzyszyły występy przedszkolaków i rozdawanie prezentów przez Świętego Mikołaja. Było to już drugie wydarzenie pod nazwą Rozświetlanie tarnobrzeskiej choinki odbywające się w okolicach Mikołajek. W tamtym roku akcja odbyła się po raz pierwszy i cieszyła się dużym zainteresowaniem. W tym roku oglądać pokaz rozświetlania choinki przyszły setki mieszkańców Tarnobrzega. Wszyscy wspólnie z prezydentem oficjalnie odliczali czas do momentu kulminacyjnego, a potem nastąpiła magia.
Najważniejsze jest dla mnie to, że rzeczywiście frekwencja znowu dopisała. Myślę, że jest zdecydowanie nawet więcej osób niż było w poprzednim roku. Widać to było również w autobusach. Jednym z nich jechałem, był pełny, naprawdę pełny i to mnie bardzo cieszy, bo wszystkie osoby, które wsiadły, szczególnie wiadomo, chodzi tutaj o tych naszych najmłodszych tarnobrzeżan, byli zadowoleni, uśmiechnięci. Mieliśmy w autobusie Grincha, mieliśmy panią Elf, która rozdawała balony. Naprawdę było bardzo wesoło i myślę, że ta inicjatywa przyjęła się i będziemy ją co roku powtarzać. Wpiszę się chyba w kalendarz takich eventów tarnobrzeskich, dlatego że ja widzę po prostu uśmiech tych dzieciaków, które tutaj przychodzą.
Już przy rozświetlonej choince dzieci z przedszkoli nr 7 i 13 przywitały występem Świętego Mikołaja.
Podczas takiego wydarzenia nie mogło zabraknąć rozdawania prezentów przez świętego w czerwonej czapce. Wszyscy mogli też poczęstować się gorącą czekoladą i zimową herbatą serwowanymi przez mikołajkowych kucharzy ze Stowarzyszenia Dolina Smaku. Wydarzeniu towarzyszyło też oficjalne otwarcie Ronda Choinki Życzeń. Zmiana nazwy ronda jest jednym z wielu elementów 19. edycji akcji charytatywnej Choinka Życzeń.